Oto inspektor Oko, posiadający niezwykły zmysł, który pomaga mu rozwiązać najtrudniejsze zagadki kryminalne. Skąd ksywa Oko? To proste. Inspektor w dzieciństwie miał krzywy zgryz. Czas, by inspektor Oko rozwiązał kolejną sprawę. Sprawę bardzo dziwnej czapki.
Dzień dobry, inspektor Oko. Czy pan Witold?
Po prostu Witek.
Na miejscu zbrodni znalazłem coś dziwnego. Czapkę. Czy to twoja, Witku?
Nie.
Mów prawdę, Witek!
Nie!
Aha!
Oko już wie.
To czapka nie Witka.